Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam domowy przepis na przepyszną zupę łososiową, moją ulubioną. Do garnka wleję około 2 łyżek oliwy z oliwek czosnkowej i wrzucę 3 ziemniaki młode, pokrojone w kostkę. Od razu dodaję 2 ząbki czosnku i sporo tymianku. Całość pozostawiam na ogniu i przesmażam ziemniaki. Po 3 minutach dodaję do ziemniaków pora i marchewkę pokrojoną drobniej. Całość przemieszam i pozostawiam na chwilę. Możecie zobaczyć, jak ładnie przyrumieniły się ziemniaki. Czas teraz na dodanie wody. Dodam około litra ciepłej wody. I zupę pozostawię na wolnym ogniu. Po 15 minutach dodaję do zupy 50 gramów świeżego łososia. Zupę solę. Posypuję pieprzem. Zamieszam. I dodam 100 gramów wędzonego łososia, 2 łyżki szczypiorku i łyżkę świeżego tymianku. Całość już tylko przemieszam. Gałązki tymianku z łodyżkami można wyjąć. Pachnie wybornie. Przelewam zupę do miski. Młode ziemniaki, por, łosoś. Musicie tego spróbować. Prosta, zdrowa zupa i bardzo szybka. I jeszcze dorzucę tutaj szczypiorku, tymianku i na koniec papryczka chili czerwona. I nie może w tej zupie zabraknąć jogurtu greckiego. Kładę jedną łyżkę Życzę Wam, kochani, smacznego i miłego gotowania.